Czas wracać na Phuket. Mamy dzisiaj robotę do zrobienia. Całkiem fajną robotę i bardzo przyjemną. Jedziemy dać trochę uśmiechu dzieciakom. I od razu na początku filmu zapowiadam, bez głupich komentarzy, że nie trzeba się tym chwalić. My dajemy przykład, a nie się chwalimy. Ja w dupie to mam, co ktoś o mnie myśli, eee, czy że sobie pomyśli, że ja sobie pomyślę, że jestem fajny, bo pomagam dzieciakom. Ja pomagam co roku, cały czas, lubię to robić. Chcę dawać przykład razem z moimi kolegami. Dawać wam przykład, żebyście też pomagali potrzebującym, bo to jest najważniejsze. Jak wy macie, to dajcie tak, żeby ktoś inny też miał. A nie bez głupich komentarzy. Jeżdżę, aż się zdenerwowałem na samym początku filmu. Idę się przespać, mam teraz dwie godziny na promie. Płynę właśnie z Koh Samui, znaczy jeszcze nie wystartowaliśmy. Ja nie wiem, mam jakąś pecha do tego Koh Samui. Co tutaj przyjeżdżam, to jest brzydka pogoda. Nie wiem dlaczego. Na Phuket petarda. Dopływamy. Tutaj? Tak, tutaj. Tu muszę iść do samochodu. Eee, czekam jeszcze teraz około trzech godzin, ja myślę, że czterech, bo się trzeba zatrzymać gdzieś jeszcze na kawę, bo miałem naprawdę ciężką noc. Psy mnie cały czas budziły. Eee, no i się nie wyspałem. Nie wiem, gdzie się, nie wiem, gdzie się schodzi na dół. Chyba z tyłu. <laughs> Jeszcze śpię, naprawdę. Przed chwilą wstałem. Od dwóch dni trąbią w mediach w Tajlandii o tym, że chcą z, z powrotem wprowadzić niestety kwarantannę. I dobrze, że wam o tym powiedział, bo ktoś z was może sobie zarezerwować loty, hotele i tak dalej, a nie będzie tego świadomy.
Jak na razie wiecie, jak było. Było test and go. Po jednym dniu wychodził negatyw, mogliście sobie iść. Przez to, co się dzieje teraz, ten afrykański wariant. Wczoraj przyleciało trzynaście tysięcy osób tutaj, z czego czterdzieści osób go miało. Plus dodatkowo jeszcze u dwudziestu nie mogą określić. I trochę spanikowali, powiedzieli, że w piątek będzie specjalna obrada, czy z powrotem nie wprowadzić zasad, jakie były. Moim zdaniem będzie to katastrofa dla Tajlandii. Przyjechało teraz tu dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Powoli zaczyna ta gospodarka trochę ożywiać. Zresztą to widać, bo po prostu widać już tych ludzi na ulicach, na, na plażach, na imprezach. Wszędzie już ich widać. Mimo tego, że nie ma ich wcale tak jakoś niesamowicie dużo jak kiedyś, to i tak to już bardzo ożywiło gospodarkę, bo ludzie są w hotelach, jedzą w restauracjach, wydają pieniądze i to naprawdę pomaga. Jeżeli z powrotem wprowadzą zasraną kwarantannę, to jest po nich. I to jest takie smutne, że oni po prostu za bardzo moim zdaniem panikują, bo no, bo, no umówmy się, no w środku, wewnątrz kraju się prawdopodobnie nie zmieni nic, bo tutaj nie ma dużo przypadków dziennie, znaczy nie ma jak nie ma, no jak na taki wielki kraj i na to, co było wcześniej, ale, no ale z tymi lotami to panikują. Oni powinni naprawdę zrobić jakieś takie regulacje, żeby ludzie mogli normalnie przylatywać, tak jak przylatują, ewentualnie w jakichś krajach, gdzie to jest większy problem, to okej, to dla nich tak, ale nie dla wszystkich. Także jeśli ktoś z Was się zastanawia, żeby w tym tygodniu zarezerwować sobie jakiś bilet, albo hotel, albo to i to, poczekajcie sobie do piątku. Naprawdę poczekajcie do piątku. Bo nie wiadomo, co oni wymyślą. Oni tutaj właśnie bardzo tak, nie, nie chcę powiedzieć, że pochopnie podchodzą do takich decyzji, no bo wiadomo, no, dla nich się liczy, żeby było tutaj w środku jak najlepiej ludzie, a, a nie coś innego, ale, no, ale oni właśnie też muszą o tych ludziach myśleć, że ci ludzie potrzebują pieniędzy, a pieniądze przywiozą turyści. I taka jest prawda.
Z Tomkiem Piwońskim, Rafałem Zaorskim, którzy są najlepszymi specjalistami.
I wjeżdżam na Phuket. Wszystko jest spakowane, czekam na chłopaków. Jechałem właśnie na Phuket. No i mieli już tu być. Jak zwykle. No. A w ogóle wczoraj otworzyli Illusion, czyli najlepsze miejsce na Phuket. I prawdopodobnie wieczorem pojadę sprawdzić, co tam się dzieje. Wiecie, tak z ciekawości po prostu. Po treningu oczywiście. Jutro rano też trening, jutro na boks rano, ale na chwilę można się wybrać. Wiecie, teraz jest grudzień. To jest najlepszy okres, jaki jest w ogóle w Tajlandii. Grudzień i styczeń, no ale grudzień najlepszy, no bo po prostu święta, Sylwester, to jednak trochę mnie tam ciągnie codziennie do tych turystów. I to jest fajne w sumie. I tak dopiero swoje przygotowania zaczynam styczeń, luty, marzec. Także teraz jeszcze sobie można pozwolić.
I jeszcze, o, najważniejsze, na Golden Fox znajdziecie bardzo fajną promocję świąteczną. Zapraszam do nich na dół na stronie. E, na hasło wojownik macie tam piętnaście, wojownik, macie, wojownik piętnaście, macie piętnaście procent zniżki, plus jeszcze jakieś inne tam takie dodatkowe rzeczy są. Myślę, że warto skorzystać. Na dole link. Tutaj jest przygotowane jedzonko jakieś. Tutaj jeszcze reszta rzeczy, tutaj zabawki. Jeszcze tam zabawki. Jeszcze tu pełno zabawek. Trochę tego mamy. trzysta paczek w sumie. <laughs> Najle- Najlepszy Santa z promilami. <laughs> Tutaj słodycze dla dzieciaków. Tutaj mamy zabawki. I tam jeszcze ten cały samochód jedzenia dla rodzin. No i oczywiście jeszcze dużo, dużo więcej w środku. No i jeszcze na raz. <laughs> Przyjechaliśmy do kolejnego miejsca. Się ludzie wszędzie ustawiają. Tutaj akurat takie mocne slumsy są. Tutaj właśnie jest miejsce, gdzie też jak się zaczęło to wszystko w tamtym roku, to przywoziliśmy tu dużo jedzenia. E, w ogóle tutaj jeszcze w okolicy były dwa inne takie miejsca e, ze slumsami, ale już ich nie ma. Nie wiem, czy po prostu usunęli je, czy ludzie wyjechali. Nie wiadomo. Ale tutaj dalej jest, także przywieźliśmy paczki. Super. Przyjechaliśmy w kolejne miejsce do Chicken Village. I hodują kurczaki i koguty na walki. Się zbierają ludzie. Fajnie, ludzie ucieszeni. Fajnie, że na święta zrobić coś fajnego. W Wigilię nie mogliśmy przyjechać, to przyjechaliśmy teraz. Ostatnie miejsce. Dowieźliśmy wszystko. Tutaj panie z baru już same będą rozdawały dzieciakom. Tam się już dzieciaczki zbierają. Dostaną tutaj, tutaj były akurat ubrania, rzeczy do szkoły. No i trochę też słodyczy i jakiegoś jedzenia. A my po robocie na czanga <laughs> świątecznego. Praktycznie skończona robota. Jeszcze tylko czekamy na ostatnią partię dzieci, którzy mają przyjść tutaj za czterdzieści minut. Eee, przyjechaliśmy po prostu za wcześnie. Szybciej nam zeszło w tamtych miejscach, gdzie byliśmy, ponieważ e, nie rozdawaliśmy sami, tylko przywieźliśmy rzeczy, e, a już ludzie po prostu sami się tam zorganizowali, ustawili ładnie w kolejce i ktoś inny to rozdawał. No, po prostu nie wiem, czy względy bezpieczeństwa, nie wiem, może mają lęki, nie wiem. Znaczy naszego bezpieczeństwa, żeby nie wiem, albo żeśmy ich nie zarazili, albo oni nas.
Ciężko powiedzieć. No. Czekajcie, bo mi się coś włączyło. Tak w ogóle przed chwilą ogłosili oficjalnie, wiem, że wcześniej mówiłem coś innego, ale ogłosili, że w piątek podadzą dokładnie wszystkie informacje, ale wszyscy ci e, od dzisiaj w ogóle zaczyna się już tak, że przyjeżdżacie na kwarantannę. Niestety. W piątek mają to jeszcze potwierdzić. Znaczy dobra, bez sensu. Od dzisiaj się zaczyna, w piątek mają potwierdzić. E, ci, którzy dzisiaj, od dzisiaj by już aplikowali o Thai Passa i tak dalej, to niestety już jest lipa. E, ci, którzy mają już Thai Passa, to do dziesiątego stycznia mogą przyjechać. Ale i tak powiedzieli, że to są takie wstępne, że w piątek wszystko ogłoszą dokładnie. Jeśli oni naprawdę znowu zamkną tą Tajlandię, to jest taka porażka. Naprawdę. Jeśli oni myślą, że tu ludzie będą przyjeżdżali tłumami, żeby siedzieć zamknięci, w hot- chyba że zrobią tak, jak teraz <laughs> jest Polo. Czyli musiał po prostu wziąć hotel w jednym miejscu na siedem dni, ale wcale w nim nie musi siedzieć. Jeśli zrobią coś takiego, okej, myślę, że dużo osób się na to zdecyduje, żeby przyjechać, bo to dalej nie jest złe. Ale jeśli będą myśleli, że zamkną ludzi na siedem dni i ludzie tutaj przyjadą, to się bardzo mylą. Bardzo, bardzo. Trzymam kciuki, żeby się to nie sprawdziło, bo to będzie katastrofa. Się ustawia kolejka ludzi znowu.
<laughs> Czekaj. Czekaj, sobie brodę poprawię.
Jestem. <laughs> Jestem, jestem z prawdziwym świętym Mikołajem.
Jest. A nie żadnym podrabiańcem.
Nie, a, wąsa daj niżej. No, tak, o, o.
Czekaj, o, o, no, elegancko. Czekaj, brwi sobie poprawię.
<laughs> To nie jest żaden podrabianie, sobie nie myślcie. No. E, Przemek cały czas tutaj organizuje akcje, cały czas tu pomaga, mimo tego, co tu się działo, wszystko ten, cały czas pomagał. Jak się zaczęło w tamtym roku, on cały czas to robił, w tamtym dwa lata temu. Dwa lata temu.
Dwa lata już, dwa lata.
Cały czas to robił, także wielki szacun. E, tym razem było tak po prostu, każdy dał coś od siebie, zrobiliśmy ponad trzysta paczek, trzysta? trzysta.
Także dziękuję, bo to też zasięgi właśnie, o to chodzi, nie? Także dziękuję bardzo, nie?
Tak, Przemek prowadził swój program. Przemek jest trenerem personalnym. Robił program, w którym jeżeli ktoś wykupował od niego treningi personalne, jakąś część z tego przekazywał na dzieciaki. I to było zarąbiste. Eee, I teraz <laughs> w brodzie lepiej wygląda.
Siemano.
<laughs>
Tak?
No, teraz idziemy jeszcze załatwić ostatnią akcję i świąteczna akcja zakończona. Bardzo dużo.
Dzieciaki szczęśliwe to jest najważniejsze, nie?
To jest najważniejsze. Uśmiech dziecka jest najlepszy.
Wesołych świąt.
Pamiętajcie. No i wesołych świąt dla was wszystkich.
Pozdro.
Yo.
Koniec tego vloga. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Pamiętajcie, ten filmik nie jest po to, żeby po prostu komuś zaimponować, żeby pokazać, jacy to my nie jesteśmy fajni, bo to nie o to kompletnie w tym chodzi. My chcemy dawać po prostu przykład, żebyście też mogli pomagać. Jeżeli macie taką możliwość, są święta, to jest taki okres, że naprawdę warto zrobić coś dobrego. No i tyle. Nie ma nic więcej do powiedzenia. My robimy to po prostu cały czas. My nie robimy tego tak raz, żeby pokazać i dlatego. Nie, my cały czas pomagamy, gdzie się tylko da. Przemek cały czas robi akcję od dwóch lat na Phuket, jak gdzie indziej. Jeździłem, pomagałem. To jest normalne. Jeśli macie możliwość, róbcie to. Trzymajcie się, pozdrawiam.